To, o czym na pewno warto wspomnieć w kontekście Zielonego Ogona, to jego uniwersum, które jest bardzo bogate. Cała historia dzieje się na kontynencie Turma i ten kontynent składa się z 9 krajów i każdy kraj zamieszkany jest przez inną nację i o matko, można by tutaj się rozgadywać, <laughs> rozpisywać na naprawdę wiele, wiele słów o tych krajach, o tych nacjach i ciężko to zmieścić w krótkim nagraniu, ale to, co jest na pewno istotne, to to, że każda z tych nacji, a jest ich dużo, tutaj mówimy o elfach, są krasnoludy, humanoidalne jaszczurki, humanoidalne koty, humanoidalne psy. Każda z nich ma swoje sympatie i antypatie. Tutaj są stosunki pomiędzy tymi krajami. Jest polityka prowadzona. Na samym kontynencie tak naprawdę też się dzieje wojna. Trwa pomiędzy Cesarstwem Fidelskim a Bostonami. Są to akurat kraje zamieszkane przez ludzi białych. I tutaj jest walka o wpływy, jest właśnie walka z cenzurą na przykład. Tutaj dużo takich wątków politycznych jest poruszanych i to sprawia właśnie, że ten świat Zielonego Ogona jest taki bardzo żywy, jest taki no, przekonujący, bym powiedział. To inspirowałem się trochę grą o Tron, tam jest właśnie bardzo mocna rozrysowana polityka i w Zielonym Ogonie też to jest. Nie bez przyczyny też jestem nad wodą, bowiem w Zielonym Ogonie jest na przykład taki kraj jak Ammos. Ten kraj zamieszkany przez Ammosów na przykład charakteryzuje się tym, że jest to kraj taki bardzo morski, nadmorski. Jedna z jego stolic jest położona na wodzie. Jest to wielka łódź, nazywa się Wielka Krakenowa. I to na przykład sprawia, że ten kraj jest taki wyjątkowy, jest taki ciekawy, że właśnie oni, Amosowie, zajmują się żeglugą przede wszystkim. I z takich ciekawostek na przykład jest to kraj, który znany jest także z tego, że jest bardzo uzależniony od narkotyków flik. I to jedna tylko z nacji i nie opisałem jej tak naprawdę jeszcze praktycznie w ogóle, a jest tutaj co opisywać i to znajduje się w Zielonym Ogonie. Jest to bardzo bogate uniwersum, które na pewno spodoba się wszystkim fanom fantasy, tak, i fanom polityki, bo ta też się znajduje. Pewne zagrania polityczne, jakieś szantaże, to właśnie się znajduje w Zielonym Ogonie. Więc to jest to książka gruba, ale to jest wypełniona naprawdę ciekawą treścią i bardzo Was zapraszam do jej przeczytania.